Witam Was, widzowie, w filmie z Gliwic. No i początek jest z Zabrza, ponieważ jest godzina 5:30. W sumie dzisiaj dokończam ten film z Gliwic. I to jest plan, tutaj takie bonusiki lecą ode mnie, bo mam szkołę na 7. Nagram Skarbka i opóźnionego Przemyślanina 100 minut, bo wjechał w zwierzę. No i co? Potem zobaczycie w dalszej części filmu Odrę Skarbka. O, Skarbek zapowiedziany. Pewnie ta sama jednostka będzie w późniejszej części filmu. Już jedzie tam. I wjeżdża pociąg Intercity Skarbek. Ła, ale mi się trzęsą ręce, mi zimno. Brak tablic w ramkach. Intercity Skarbek wjeżdża na stację Zabrze. I wjeżdża Intercity Przemyślanin.
I widzowie, godzina 21:15, KS-ką jadę sobie do Gliwic, jak coś to oczywiście tak po mnie przyjedzie, za jakieś pół godzinki, tylko chciałem sobie wcześniej KS-ką pojechać, jeszcze więcej składów ponagrywać. No i co, zbliżam się do Gliwic zaraz, no i zobaczymy, co będzie ciekawego. Oby fajne składy dzisiaj były, pozdrawiam. I wjeżdża Intercity Spodek, pozdrawiam drużynę konduktorską, taką znajomą spotkałem w sumie tutaj. Intercity 7400, a już rozlegwie 90 minut, czyli samobójstwo w Katowicach. I tam mamy manewry z Tonki Cargo Unitu. I wjeżdża Intercity Morcinek. I mamy wjazd pociągu Intercity Morcinek z Lublina i Kielc do Gliwic. Opóźnienie duże mam tam. I mamy odjazd składu do Bytomia S18. Jakby był odprawiony skład. Ale powiem wam tak, <laughs> ja mam wakacje, bo jutro jest pierwszy dzień wiosny, dzień Wagarowicza. Oczywiście nie będę wagarował, bo wiem, z czym się to może wiązać, więc pamiętajcie, w sumie widzicie to po dniu Wagarowicza, ale nie wagarujcie. Po prostu lepszy mam na lepszym to będzie. No. A my czekamy na jakieś składy. I tu stoi pociąg Express Intercity Premium, który przyjechał z Gdyni koło tej 19:30. No i tutaj nie wiem, co robi, gasi się, czy dalej będzie manewrował, bo to mega dziwnie manewruje te EIP. No. Czekamy na wjazd Chełmońskiego. I mamy wjazd pociągu Intercity Chełmoński. Ze Świnoujścia dzisiaj ten skład jedzie planowo.
I zaraz odjedzie Chełmoński z Zabrza. Widzicie, a już 22, ja chodzę spać, dzisiaj jestem jeszcze na dworcu. I tam w oddali mamy jakieś manewry w ogóle. Cały czas ten elf się kręci. Tutaj. Nie jest taki żart, ale to takie nie na miejscu jeszcze, szczególnie tak na filmie. Proszę się nie pytać, jaki, bo to bardzo głupie było. Teraz co chciałem powiedzieć ogólnie. No czasami też każdemu głupawka przychodzi. Szczególnie jak jest sam na dworcu. <laughs> No, więc czekamy na składy jakieś. I podstawia się elf Kolei Śląskich do pociągu do Dąbrowy Górniczej Ząbkowice Częstochowy. A jakby jest Dąbrowa Górnicza Ząbkowice slash Częstochowa. No czekamy w sumie na jakieś towara, powiem wam tak. O, ciekawe. Po torze siódmym przy peronie trzecim mamy przelot pociągu towarowego.
No, nawet długi był ten skład towarowy. Ja myślę, że klas 66 to takie krótkie składy towarowe, a to kurczę, nagle poszedł długi nawet. I to znaczy, że tym peronem wjeżdża Morawia. No i w sumie tam idę ją nagrać. I teraz, przepraszam, jeśli źle powiedziałem w języku polskim, w sensie Morawia powiedziałem, tam Morawia, czyli... No nie, widzę, ja już przepraszam, ja już trochę ten... Wow, 1044, jest, 1440 minut opóźnienia. Tu pisze, o kurczę. I wjeżdża skład z Opola. Zaskoczyło mnie w ogóle bez odprawiania, jakby no, może odprawiony skład był, ale bez gwizdków. W ogóle myślałem, że to 22 odjazd ma, a nie 21. Zaskoczył mnie ten odjazd tego Elfika do Częstochowy. I wjeżdża Intercity Gwarek i mamy zapowiedź rozjazdu. Ile? Zgaszę światło nagle. No, 90 minut. Tak między 100 a 80 cały czas leci tutaj. Przed chwilą było 80, teraz już 90. I został odprawiony skład Intercity Skarbek do Raciborza, Intercity 5422.
Ja to słyszę, jakby była dziewiątka, to by było duże zaskoczenie. I tak, dzisiaj na Morawii wyjątkowo dziewiątka. A to zaskoczenie. I zaraz odjedzie pociąg Intercity Morawia. I mamy wjazd pociągu Intercity Odra z Berlina Hauptbahnhof. Pociąg, który jedzie do Krakowa, w dniu dzisiejszym jedzie planowo, a zapewne prowadzi Odrę, czarna lokomotywa Vectrona, pewnie Bekon. Zaraz się przekonamy. I zaraz odjedzie Odra. Pozdrawiam kierownika pociągu. I mamy wjazd opóźnionego około 97 minut pociągu TLK Rozewie do Gdyni Głównej. Jednak to był defekt w Krakowie, jakby no ogólnie defekt loki w Krakowie. Ja nie wiem, czy akurat tej, czy naprawili ją. Nie byłem tam, nie widziałem, ale no. TLK Rozewie.
Melduje się w Gliwicach. A to, widzowie, mój jamniczek, który mi dzisiaj towarzyszył przez, no, można powiedzieć, połowę Nikolingu. Rozewie tam odjeżdża, jeszcze widok na tablicę, a ja wam bardzo dziękuję za pooglądanie tego filmu. Możecie zostawić subskrypcję i lajka. Widzimy się w następnych filmach. Cześć!